Jak poinformował nas dzisiaj podczas konferencji prasowej Krzysztof Bartyzel, w tym roku podczas festiwali organizowanych przez M D T Production czekają nas pewne zmiany. Pierwszą i największą z nich jest na pewno rozpoczęcie cyklu imprez w Podczelu Sun Festivalem.
Po raz pierwszy w historii przełożyliśmy datę ze względu na prośbę wszystkich menadżerów, większości menadżerów artystów. Sunrise zmienił swoją datę na pierwszy, trzeci sierpnia.
Sun Festival potrwa trzy dni, a na scenach od dwudziestego czwartego do dwudziestego szóstego lipca zobaczymy ponad czterdzieści koncertów. Drugą nowością będzie niespodzianka dla posiadaczy kołobrzeskiej karty mieszkańca.
W czwartek chcielibyśmy przywitać się z miastem. Dodatkowy specjalny dzień chcemy wyprodukować i wszyscy posiadacze karty mieszkańca w czwartek będą mieli na tą kartę mieszkańca wstęp za darmo. To będzie taki dzień przywitania, jaki chcieliśmy, chcieliśmy zrobić. E, oczywiście będą występy e, bardzo dużych gwiazd, między innymi, muszę tutaj spojrzeć w moją, w moją rozpiskę, finałowy koncert trasy, wszystko jest połączone, Gipsa e, i Opała oraz jedyny e, festiwalowy koncert Power Beats Orkiestra, gdzie gościnnie wystąpią między innymi Ewa Farna, Roxy Węgiel czy Mister Polska.
Tego dnia odbędzie się również największa w Polsce bitwa freestyle'owa, ale Sun Festival to też gwiazdy zagraniczne.
W tym roku dwie bardzo duże gwiazdy, jedna, jedna i druga amerykańska. Joe Badass to jest jedna z najgorętszych postaci nowojorskiego rapu, a drugi to wokalista, który nie schodzi w ostatnich latach z pierwszych stron wszystkich list przebojów i oczywiście jest w, w ostatnim, nazwijmy to, nagraniu w duecie razem z Kanye Westem.
Wśród polskich artystów, którzy wystąpią na Sun Festival, znaleźli się między innymi Oki, Sobel, O co chodzi, Jan Rapowanie, Szpak, White dwa jeden jeden pięć, Bambi, Kuban czy Problem. Sun Festival to także tegoroczne otwarcie Sun City, najbardziej wakacyjnego miasteczka festiwalowego, gdzie festiwalowicze mogą liczyć na swoje ulubione atrakcje, jak strefa basenowa czy strefa chilloutu. Jeśli chodzi o Sunrise Festival, to rozpocznie się on tydzień później i tradycyjnie zgromadzi największe gwiazdy światowego formatu. Na scenach usłyszymy Kygo, Meduzę, Oliviera Heldensa, Vintage Culture, Don Diablo, Steve'a Aoki, Aloka czy legendę techno Paula Kalkbrennera. Więcej nazwisk poznamy wkrótce, a także dowiemy się, czy afterparty odbędzie się przy molo.
Sunrise Festival rozpoczyna się w tym roku pierwszego sierpnia, ale oczywiście trzydziestego pierwszego już mogą nasi pierwsi uczestnicy festiwalowi przyjechać w czwartek. E, oczywiście na pole namiotowe, gdzie, e, gdzie rozpoczynamy mały before party na miasteczku Sun City, tam gdzie są baseny, tam gdzie jest całe życie e, dla tych naszych festiwalowiczów z pola namiotowego e, przewidziane. Oczywiście gramy piątek, sobotę i niedzielę. Jeżeli chodzi oczywiście o niedzielę, History of Sunrise wraca, wraca na scenę Black. Już w przyszłym tygodniu poznamy zagraniczne gwiazdy, które będą towarzyszyły naszej jak gdyby historii. No i w zeszłym tygodniu ogłoszony Ogłoszony start wystawy Sunrise Festival, którą chcieliśmy wybudować tam na terenie naszym. Już otrzymujemy, za co serdecznie dziękuję, pierwsze paczki od naszych klubowiczów z gadżetami, z, ze wszystkimi rzeczami, które na przełomie tych ostatnich dwudziestu lat mieli ze sobą lub są dla nich jak gdyby pamiątką. I te, i te gadżety znajdą się na wielkiej ścianie, którą chcemy wyprodukować dla, dla naszych wszystkich uczestników przez te ostatnie dwadzieścia parę lat.
Trzecia impreza, którą jest Baltic Drive and Fly Festival, odbędzie się od ósmego do dziesiątego sierpnia.
Jeden z mistrzów driftu stwarza jak gdyby całe pole. Podzieliliśmy imprezę na, na cztery obszary. Pierwszy obszar to będzie Drift Taxi, na którym najlepsi drifterzy w Polsce będą ścigali się w, i w parach, i w pojedynkę, aby przejechać jak gdyby drift. To będzie pod kontenerami i pod częścią jak gdyby zabudowy sceny Black. E, oczywiście wyścigi jedna czwarta mili. E, od przedwczoraj dostajemy gratulacje za organizację tej imprezy w zeszłym roku, właśnie ze względu na bezpieczeństwo i to, co żeśmy postanowili zainwestować w zeszłym roku, czyli betonowe bandy, i one pokazały, że tak powinny się organizować właśnie wszystkie zawody na jedną czwartą mili. Oprócz tego na pewno będą wyścigi nocne oraz tak zwany po raz pierwszy w Polsce Cash Day, czyli kierowcy, którzy chcą się ścigać, wpłacają określoną kwotę, na samym końcu wygrywa tylko jeden i, i zabiera tak zwaną pulę, pulę wygranych.
W tych dniach na terenie lotniska Podczele Bagicz zobaczymy samochody klasyczne, nowoczesne oraz najdroższe superkary świata.
No i chyba najważniejsza atrakcja i tak naprawdę partner, który dochodzi do nas, to cały team gigantyczny Red Bulla. Ta impreza będzie w tym roku już sygnowana jak gdyby znakiem Red Bulla, natomiast od przyszłego roku będzie to Red Bull Baltic Drive Festival. A dlaczego o tym mówię? Dlatego, że cały jak gdyby zespół Red Bulla tutaj bardzo mocno jak gdyby nacisnął na to, że będą wszystkie sporty, może nie wszystkie, ale największe ekstremalne pokazane sporty Red Bulla. Będzie potężny pokaz X-Fightersów, czyli czyli chłopaków na motorach, którzy robią akrobacje. Przygotowujemy w tej chwili potężną trasę jak gdyby dla nich. Będzie pokaz gigantyczny helikoptera Red Bullowskiego, który, który będzie towarzyszył nam przez wszystkie dni. Przylatują do nas najlepsi paralotniarze Red Bullowscy, którzy zrobią pokazy w ciągu dnia i pirotechniczne wieczorem właśnie podczas tych nocnych wyścigów.
Całość okraszona będzie koncertami gwiazd polskiej sceny hip-hop. Wystąpią Peja, Malik Montana, Modelki, T D i Paktofonika. Po imprezie odbędzie się też afterparty. Więcej szczegółów dotyczących festiwalu Baltic Drive and Fly poznamy wkrótce. Na całość konferencji zapraszamy dzisiaj po audycji Rozmowy z widokiem na powiat.